Siemanko, z tej strony Hipcio i witam Was w trzecim odcinku Draft Pack Openingu na moim kanale. Dziś, to znaczy wczoraj, weszła nowa drużyna tygodnia i mamy tutaj następujące karty: Roberto Firmino, Matuidi oraz Gündogan, Ilkay Gündogan. Fajne karty. Tutaj mamy Candrevę też, fajna jest karta, Van der Wiel, oczywiście spoko, Coentrao i ostatnia, która mnie najbardziej interesuje, Mandanda. Te karty chciałbym trafić. Informy. W ostatniej drużynie tygodnia trafiliśmy dwa razy Eriksena. Niestety nie udało się trafić nikogo lepszego. I mamy Llorisa w pierwszej paczce. O cholera. Czy LLORIS jest coś wart? O! Fajna, fajna paczka. Bardzo mi się podoba. Jeszcze mamy monetki. Te odblokuję oczywiście. Nie Quixel, tylko wysyłamy, tak? A tego pana wysyłamy na listę transferową. Dobrze. I tu kolejna paczka. Co chciałem powiedzieć? Otworzyłem jedną paczkę poza odcinkiem i trafiliśmy Jeroma Boatenga, więc pod koniec wstawię odcinek, w krótki filmik, jak go trafiam, bo to nagrałem akurat. To jeszcze trafiliśmy w tamtej starej drużynie tygodnia, bo tam też trafiliśmy Roberto Firmino. I dlatego nie mam go w informie. No a tak poza tym to nic ciekawego. Dziękuję za subskrypcję, bo widzę, że posiadam nowych widzów. Łapki w górę też się pojawiają. Bardzo mnie to cieszy, motywuje mnie, jak widzicie, do kolejnego nagrywania tego odcinka. Draft Pack Opening. No i co? I otwieramy. Otworzyliśmy te paczki już po 5000. Teraz czas za paczki za 7,5 tysiąca. Fajnie by było trafić jakiś inform. Herrera, Herrera, Herrera. Dobra, Herrera to dobry do BP, bo 4 gwiazdki sztuczek. Jak ktoś chce się pobawić środkowym pomocnikiem, to bardzo dobra karta. Gonzales. Tutaj nic. O, jest. Quicksell zrobiłem, matko święta. No dobra, nic się nie stało. Nie wiem, czy tamtej paczki też nie zrobiłem Quicksell. Oczywiście ja wszystkie karty wysłałem do klubu. No nic, szkoda. Nic się nie stało.
BB, o, fajny portugalski zawodnik. Kolejna paczka, Harry Kane, Ospina i Antonelli. Ile on miał gwiazdek? Aha, dobra, już wszystko wiemy. Mała zawiecha, ale już jesteśmy. Tu są po 25k. A te są jakie? Po 15. To otworzymy tą. Jeszcze 14 paczek, możemy coś trafić. Harman, Bellarabi. O, fajna karta. I Azart, o, ale oszustwo. Ale Bellarabi jak najbardziej OP. Do niemieckiego składu. Kurde, quicksell zrobiłem, mogłem nie robić, ale dobra. To duplikaty były tylko. Tutaj są chyba paczki po 15. Gabi, okej. To jest spoko karta. Tak, to są te paczki po 15. Tak. Ostatnia paczka za 15 tysięcy końców, a w niej Gonalos. I jest Ferdinando. I tak nic poza tym mamy Gajos. Fajnie. I nic w niej nie ma więcej. Kurczę. Fajnie by było trafić jakiegoś informa. Może akurat coś się uda trafić. Jej, proszę, come on. Bramkarz. Ter Stegen. Eto, okej. Mamy tylko kontrakty, Jurueta, duplikat. Kurczę. Liczę na jakieś fajne karty. Jej, proszę. O, pewnie teraz Inform albo Ronaldo, Messi. Come on, skip. Kaka. O kurde. Kaka. Serio? O. Aż 3 duplikaty. Farman, Dumbia, Waneko, no kurde. Tu nieciekawie teraz się zrobiło. No może teraz jakiś inform. Silva. Kelejon. Klejhon, czy jak to się wymawia. Kurde. Nie wiem, to są po 25k chyba paczki. Na razie nic ciekawego z nich nie dostajemy. SO Mustafi. Okej, tutaj co to jest za narodowość? Albania. Pozdrawiam Albanię.
7 paczek czy 4? Kolejna zawiecha. Niech się otworzy. Gervinho. Taka karta tam 80 overall. Na razie kto najlepszy? Kurczę, nie pamiętam. Bramkarz Lopez. Okej. Marquinhosa. Nie ma żadnego duplikatu. Jest Keita. To na Quixel. Najlepsza chyba na razie Bellarabi, tak? Mega paczka teraz. Dzisiaj coś strasznie laguje. 5 paczek do końca. Mega paczka, no. Może teraz to jest ta za 50k. Może akurat coś się uda. Sokratis. Nie, Monalos. Manolas, przepraszam. I Demichelis, oj kurczę. Słabo. Słabe karty. Walt, Da Silva. Cztery ostatnie szanse na trafienie coś fajnego. Kun Aguero. Come on. Kane. Rooney. Rooney jest OP. Super. Rooneya trafiliśmy. Okej, Rooney. To mi się podoba. Come on. Coś jeszcze fajnego. Kurde, w tamtej drużynie tygodnia był Rooney, go nie trafiliśmy, a teraz tak. Taki troll, no ale trzeba się z niego troszeczkę cieszyć. Oj. Nieświecący. Dlaczego? Tu fajny. Dużo tempa nawet ma. Dwie paczki do końca. Messi in the pack. Maybe. No. Hernandez. Sobis i czterech Brazylijczyków teraz. Ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku. Handanowicz. O kurde.
Słabo. Dobra. Dzisiaj nie trafiliśmy żadnego informa. Najlepszymi kartami Boateng, którego trafiliśmy poza wizją, Rooney i Bellarabi. Jeśli Wam się podobało, dajcie znać o jakiś tam w postaci łapki albo nowej subskrypcji. Widzimy się za 4 dni, 4-5 dni. Będzie jeszcze jeden pack opening z tej drużyny tygodnia. Miejmy nadzieję, że coś trafimy. Trzymajcie się do następnego. Piona. Przed chwilą właśnie trafiliśmy w paczce Boatenga, Roberto Firmino i tutaj już takie tam normalne karty.